Po wielu latach owocnej eksploracji wschodniej części masywu Tennengebirge, głównie w jaskiniach Jack Daniels i Środkowej, tempo odkryć ostatnio wyraźnie zmalało. Znane nam miejsca, gdzie puszczało w dół i horyzontalnie, wyczerpały się. W Jack Daniels, największej jaskini rejonu, w zasadzie zostały tylko nieznane ciągi w górę. Chętnych do mozolnego wspinania w kominach jest mało. Tempo eksploracji powolne, więc i efekty wyraźnie mniejsze, choć historia pokazała, że ponad kominami można znaleźć wiele ciekawego. Ta ciekawość nie pozwala odpuścić, podobnie jak i chęć odkrycia drugiego otworu. A jest to potencjalnie realne i to w kilku miejscach. W jaskini środkowej, poznawanej dogłębnie od dwa tysiące siedemnastego roku, sprawa wygląda nie lepiej. Po osiągnięciu pierwszego dna na głębokości dziewięćset czterdzieści osiem metrów i kolejnych na minus siedemset sześćdziesiąt osiem, minus sześćset szesnaście, minus sześćset sześć i minus pięćset pięćdziesiąt padła kolej na poszukiwania nowych ciągów płyciej na głębokości minus dwieście metrów. Po początkowych obiecujących odkryciach jaskinia puszcza jednak coraz oporniej i nie wiadomo, jak daleko i głęboko uda się jeszcze dotrzeć w tych partiach. Całkowita eksploracja letniej wyprawy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim przyniosła w sumie około tysiąc dwieście metrów nowych korytarzy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym wynik ten zmalał do pięciuset osiemdziesięciu metrów, ale nadal pozostają obiecujące perspektywy. Choć nie kończymy jeszcze działalności w wymienionych jaskiniach, to w obecnej sytuacji zaczęliśmy poszukiwać nowych problemów. W ostatnich latach odkryliśmy kilkanaście niewielkich jaskiń, z których na razie żadna nie pokazała ciekawych perspektyw rozwoju. Analizujemy też powrót do dużych, starych obiektów, o których wiemy, że nie wszystko zostało tam zrobione.